Witajcie, drodzy inwestorzy. Z Tobą GURU.Markets. Zacznijmy od podsumowania informacji o firmie. Poniżej przyjrzymy się każdemu wskaźnikowi bardziej szczegółowo. Możesz wstrzymać odtwarzanie, jeśli zajdzie taka potrzeba. Możesz szczegółowo przyjrzeć się wszystkim parametrom danej korporacji. Przeanalizujmy teraz najważniejsze wskaźniki fundamentalne spółki. Dynatrace Incorporated, ticker DT. Niniejsza recenzja została sporządzona w oparciu o aktualne dane z dnia 10 lipca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma Dynatrace Incorporated należy do podkategorii Software Analytics. W analizie bierze udział 17 organizacji. Podjęte decyzje omówimy na końcu filmu. Ogólna ocena firmy 8,5 na 10 punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi 3,7 punktów. Jeśli spojrzeć szerzej, w ramach rynku jako całości, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,8 punktu. W porównaniu z wynikiem 8,5 punktów Dynatrace Incorporated. Porównując ruch cen akcji spółki Dynatrace Incorporated i podkategorii firm, widzimy, że w ciągu 12 miesięcy akcje Dynatrace Incorporated wykazał dynamikę na poziomie 25,7%. W porównaniu do dynamiki cen w tej podkategorii o 279,7%. Kapitalizacja rynkowa spółki Dynatrace Incorporated o wartości 16,83 miliarda dolarów. Przy kapitalizacji rynkowej wynoszącej 609 miliardów dolarów podkategoria ta jest warta 1,5 miliarda dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi 2,61 miliardów dolarów, a kapitalizacja tej podkategorii wynosi 53 miliardy dolarów. Porównując udziały na giełdzie i kapitalizację bilansu, widzimy następujące dane. Udział Dynatrace Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi 2,765%. Wartość księgowa wynosi 4,961%. Ocena udziału rynkowego i wartości księgowej przedsiębiorstwa w podkategorii dobra 1 PKT. Analizowana spółka ma zobowiązania w wysokości 78 tysięcznych miliarda dolarów. Zobowiązania finansowe w stosunku do kapitalizacji bilansu wynoszą 3% kapitału.
Ocena zobowiązań finansowych spółki, bardzo dobra, 2 punkty. Wskaźnik cena zysk spółki wynosi 34,8. Średnia dla podkategorii 0. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku na tle firm z podkategorii bardzo dobry, 2 PKT. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 484 miliony dolarów. Przewiduje się, że zyski w ciągu następnych 12 miesięcy wyniosą 539 milionów dolarów. Ocena oczekiwanych przyszłych wskaźników zysku w porównaniu do przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi 9,9. Średnia dla podkategorii wynosi 33,5. Ocena wskaźnika wartości rynkowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 1 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 1,7 miliarda dolarów. Oczekuje się, że przychody w ciągu najbliższych 12 miesięcy wyniosą 1870 milionów dolarów amerykańskich. Ocena wskaźnika oczekiwanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobra 0,5 PKT. Marża sprzedaży wynosi 28,5%, a średnia dla podkategorii to minus 17,6%. Ocena rentowności na tle wskaźników podkategorii dobra 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w tej podkategorii wynosi 12,11%. Jest to o 334% więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi 3238 tysięcy dolarów. Natomiast w podkategorii kwota ta wynosi 14 064 tysięcy dolarów. Ocena wielkości kapitału zakładowego przedsiębiorstwa przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra 0,5 PKT. Kwota zysku przypadająca na jednego pracownika wynosi 93 tysiące dolarów. Średnia dla podkategorii minus minus 73,8 tysiąc dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre 0,5 PKT. Sprzedaż firmy na jednego pracownika wynosi 327 tysięcy dolarów. Podkategoria 420 tysięcy dolarów. Ocena przychodów przypadających na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczne 0 PKT. Akcje na sprzedaż stanowią 2,1% w porównaniu do średniej dla tej podkategorii wynoszącej 3,9%.
Wskaźnik techniczny RSI 14 pokazuje poziom 60% dla firmy Dynatrace Incorporated. Podczas gdy dla podkategorii poziom RSI 14 wynosi w przybliżeniu 59%. Rzeczywista wycena akcji spółki wynosi około 56,2 dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena akcji spółki wynosi około 63,25 dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zleceń zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte dotychczas w tym sezonie przez system informacyjno-referencyjny do wyceny akcji GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku oceny Dynatrace Incorporated system informacyjno-referencyjny do oceny zapasów GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz zlecenie kupna po 56,19 dolara amerykańskiego za akcję. Zamówienie zostało otwarte ze względu na to, że firma ma dość wysoką ocenę i dynamikę cen. Ocenę organizacji przeprowadzono przy użyciu metody indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na 66,97. Stop loss ustawiony jest na 45,41. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. W tym przypadku zlecenie zostanie ustalone automatycznie na koniec sesji handlowej 9 sierpnia 2025 roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce, MSTR, będzie to zlecenie sprzedaży przeciwstawnej. Film o transakcji salda będzie lub już został opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, podstawowe lub bilansujące. Zlecenie przeciwne jest zamykane po ostatniej cenie. Dziękuję wszystkim bardzo za obejrzenie do końca i skorzystanie z systemu informacji i odniesień GURU.Markets.